Gdzieś na granicy niemiecko-polskiej.
Marian, ile my to jeszcze będziemy pilnować tej granicy, co? Do skutku, Krzysiu. Do skutku. Aż zniknie zagrożenie. Dzisiaj ma być trzydzieści pięć stopni. A wiesz, że oni w tej Arabii to mają trzydzieści pięć prawie cały czas? Sam bym ruszył do Europy. No, u nas to można przynajmniej na dziewczyny popatrzeć, a tam? Ty, a zauważyłeś, że baby przestały nosić staniki? Tak! Ale wszystkie mają te cycki jakieś takie... Bo ja wiem. Oklapłe, nie? Nieapetycznie to wygląda. Ja nie wiem, czy to jest jakaś forma protestu, czy o co im chodzi. Ej, uważaj. Autokar. Nie wiem, po co oni do tych Niemców jadą. Ja bym nie chciał. Ani języka nie znam, a i naród historycznie raczej nieprzyjemny. Pa, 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 jedzie, jedzie jeden! Chwała Wielkiej Polsce! Zwariował pan? Przyciemniane szyby i opalenizna? No, w czasach zagrożenia granicznego? A, sorry, panowie, a myślałem, że widać moją Maryjkę na desce. Nie widać. Proszę jechać. Chwała. Ach. Jeszcze trochę tu postoję, sam się zmienię w inżyniera. Najpierw musiałbyś ukończyć szkołę średnią.